Czy wiesz, jak nieuzdrowiona relacja z ojcem wpływa na Ciebie i na Twój obecny związek? Jeżeli do tej pory nie myślałaś nigdy o tym, to zastanów się chwileczkę nad tym, jakim był dla Ciebie ojciec. Czy był kochający, opiekuńczy, czy może surowy, chłodny i niedostępny. To, jak wyglądała Twoja relacja z ojcem, to nie jest tylko wspomnienie z dzieciństwa. Bardzo często to jest program, który utrzymuje się cały czas. Jeśli Twój ojciec był niedostępny, zimny, to być może przyciągasz właśnie takich partnerów, którzy nie pokazują uczuć. Jeżeli był wymagający, to być może nadal starasz się zasłużyć na tą miłość, by być bliżej ojca, a w tym momencie dzieje się to samo w Twoim związku. Jeżeli Twój ojciec był nieobecny, to być może cały czas odczuwasz lęk przed samotnością i przez to trzymasz się toksycznych relacji, by nie zostać porzuconą, nie pozostać odrzuconą. Ale tutaj jest bardzo dobra wiadomość. Te doświadczenia z dzieciństwa nie muszą definiować Twojego obecnego życia. Możesz przerwać ten cykl. To wszystko zależy od Twojej decyzji. W tym momencie jesteś dorosłą osobą, która decyduje, jaką chce iść drogą. Może wybrać to, jak chce żyć. Zacznij od refleksji. Jakie schematy z Twojego dzieciństwa powtarzają się w relacjach? Czego najbardziej brakowało Ci w relacji z ojcem? Jak możesz dać sobie dziś to, czego nie otrzymałaś od ojca? Zdrowienie zaczyna się od świadomości. Podziel się proszę w komentarzu, które z tych pytań było dla Ciebie najbardziej wymagające, które być może najbardziej Cię poruszyło.